Dwa kolejne tomy Thorgala, Ponad krainą cieni i Upadek Brek Zarith, to jest rok osiemdziesiąty trzeci i osiemdziesiąty czwarty, album piąty i szósty w serii. Jest to również druga i trzecia część opowieści rozpoczętej albumem Czarna Galera. Ponownie mamy dwa albumy, z których jeden możemy ocenić negatywnie, drugi pozytywnie. Ciekaw jestem, czy jesteście w stanie zgadnąć, który jest który. Ponad krainą cieni. W tym albumie obserwujemy, album otwiera całkiem efektowny rysunek. W albumie tym obserwujemy Thorgala załamanego psychicznie po domniemanej śmierci Aricji, który wiedzie żywot poniżanego nędzarza u boku, u boku Szaniach, dziewczyny, która ma być odpowiedzialna za y, śmierć jego żony. Zostaje on odnaleziony przez Galatorna, tego galernika z poprzedniego albumu. Y, dowiaduje się również od niego i jego, i jego towarzysza, że Aricja jednak żyje. To przywraca go do życia. Musi on jednak udać się do takiego drugiego świata, gdzie jak widać czeka na niego wiele niebezpieczeństw. Razem z Szaniach dostają się do takiego niby raju, w którym odnajdują ponownie, spotykamy strażniczkę kluczy i po różnych perypetiach spotykają takiego upiora bez imienia, który jest odpowiedzialny za życie i śmierć wszystkich ludzi. Następnie trafiają do krainy cieni, gdzie ostatecznie Szaniach poświęca swoje życie, by odkupić poprzednie winy. Tak się kończy ten album. Album ten moim zdaniem ma wszystkie wady typowe dla środkowej części opowieści. Nic tu się ani nie zaczyna, ani nie kończy. No i głównym problemem z, fabularnie z tym albumem jest to, że jest ta opowieść trochę zbędna. Jeśli chodzi o początek, to obserwujemy Thorgala złamanego psychicznie i wydaje mi się, że akurat nie jest to nie jest to to, co, co chcemy oglądać w przypadku tego bohatera, dlatego że jedną z głównych cech tego bohatera jest właśnie skłonność do działania. No ja rozumiem miłość miłością, strata żony stratą żony, ale wydaje mi się, że jest tu pewna przesada w reakcji bohatera na wydarzenia. Później cały ten, cała ta pierwsza część albumu, jak widać, albumu, jak widać, niewiele się tutaj dzieje. Potem akcja się rozkręca. Wydaje mi się, że te, te rysunki węża są tutaj interesujące. Jest tu dużo takiego erotyzmu pomiędzy Thorgalem i tą dziewczynką. No nie do końca rozumiem, czy, czy ta dziewczynka musi tutaj paradować w takiej krótkiej spódniczce przez cały czas, w tych wszystkich dziwnych miejscach. Więc to nie bardzo mi się, szczerze mówiąc, podoba. Teraz te dinozaury tutaj, one się pojawiają w kilku miejscach w twórczości Rosińskiego. Wydaje mi się, że nie jest on, to nie jest jego mocna strona, żeby rysować takie rzeczy. I tutaj album zsuwa się trochę w stronę nonsensu w tym momencie. E, tutaj nie bardzo rozumiem, o co chodzi z tą tęczą w tym rysunku. Później, kiedy już docierają do tego raju, myślę, że jest nieco lepiej. Ten, ten rysunek rycerza galopującego jest świetny. Cały ten motyw kuszenia Thorgala, by zszedł z, z tej ścieżki, jest tutaj całkiem niezły. Potem ta wizja tych nici, ta postać upiora, wydaje mi się, że jest to, że jest to dosyć ciekawie i ciekawie narysowane i ciekawie pomyślane. Później jest interesujące wprowadzenie czarno-białej stylistyki w tym momencie. Natomiast no, ten, ten koniec jest dosyć, wydaje mi się, przewidywalny. I tak jak powiedziałem, całkowita ocena tego albumu, wydaje mi się, muszę, muszę go ocenić negatywnie, tak pod względem wizualnym, jak i przede wszystkim fabularnie. Upadek Brek Zarith to album, który podsumowuje całą tę trzyalbumową opowieść rozpoczętą albumem Czarna Galera. I muszę powiedzieć, że jest to jeden z moich ulubionych albumów w całej serii o Thorgalu. W albumie tym poznajemy Shardara, który jest władcą twierdzy Brek Zarith i który, można powiedzieć, stoi za całym złem panującym w tym regionie. To on uprowadził Aricję. Z tego powodu Thorgal postanawia pomóc wikingom i Galatornowi, znanego, znanemu z poprzedniego albumu, w próbach zdobycia twierdzy, która wydaje się no, prawie niemożliwa do zdobycia. Po niepowodzeniu ataku z morza ze strony wikingów, Thorgal działa na własną rękę, wdziera się nocą do twierdzy. Tu czeka go wiele niebezpieczeństw. Shardar, zdając sobie sprawę z tego, że jego panowie, panowanie dobiega końca, próbuje uciec, próbuje e, uprowadzić Aricję.
No i dochodzi do takiego emocjonującego finału, w którym Thorgalowi udaje się uratować ukochaną i wszystko dobrze się kończy. Wizualnie album ten jest imponujący. No już pierwsze rysunki są doskonałe i robią bardzo duże wrażenie. Cała ta postać Shardara jest takim, jest to taki wiarygodny czarny bohater, wiarygodny obraz zła. Jest to człowiek przebiegły, inteligentny, nie cofający się przed niczym. No i jest godnym przeciwnikiem dla Thorgala, właśnie przez to, że nie, nie cofnie się przed żadnym okrucieństwem. Tu te sceny ataku z morza są bardzo fajnie pokazane. Shardar yy, wykorzystuje zwierciadła, żeby spalić flotę wikingów. No tutaj też po raz kolejny, po raz drugi mamy ten coś, co nie podoba mi się za bardzo, a mianowicie wspomnienie, że pomysł ten został wzięty od Archimedesa. No po raz kolejny jest to taki trochę zgrzyt moim zdaniem logiczny w, w tej opowieści. Później mamy bardzo fajne rysunki nocne, które zawsze Rosińskiemu świetnie wychodziły, kiedy Thorgal dostaje się nocą do twierdzy. No tutaj widzimy takie sceny. Shardar jest takim rodzajem Prospera, który w obliczu nadciągającej katastrofy wydaje szalony bal. Myślę, że jest to bardzo ciekawy, bardzo fajny motyw. Tutaj wiele się dzieje. Te sceny w skarbcu są bardzo efektowne. Później, no i jest to jeden z highlightów tego albumu, są tutaj te sceny na, na moście, walki z takim e, bardzo fajnie narysowanym potworem. Tu przywożą, przywodzą one na myśl Władcę Pierścieni i znaną scenę z Władcy Pierścieni. E, Później dalej wiele się dzieje. Wydaje mi się, że to zakończenie może jest troszeczkę za łatwe, biorąc pod uwagę, jak interesująca jest ta postać stworzona tego czarnego bohatera, ale mimo to jest to, jest to efektowne zwieńczenie całości. Tutaj te rysunki tej twierdzy są bardzo interesujące. Reasumując, jest to świetny album, tak pod względem wizualnym, jak i merytorycznym moim zdaniem.